Kochani, ten fragment z pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich, który usłyszeliśmy, mówi o dość ciekawym wydarzeniu, ponieważ do wspólnoty przyszli pewni chrześcijanie, którzy twierdzili, że jeśli w tej wspólnocie obecni tam chrześcijanie nie poddadzą się obrzezaniu, to nie mogą być zbawieni. Taką mieli myśl. I kochani, przekładając to na nasze życie, to mniej więcej wygląda tak, gdyby do naszej wspólnoty, do naszej parafii, albo do tych pomniejszych wspólnot, które są przy parafii, no przyszli jacyś ludzie wierzący, chrześcijanie, katolicy i zaczęliby mówić, że jeśli nie wykonamy pewnej praktyki religijnej, to nie będziemy mogli być zbawieni. I to może brzmieć nawet bardzo wiarygodnie, bo ci ludzie mogą być w naszych oczach wiarygodni. To może brzmieć też bardzo pobożnie i religijnie, ale nie mieć nic wspólnego z Jezusem. Dlatego, że kochani, w tym fragmencie, który usłyszeliśmy, dochodzi do pewnego starcia między indywidualnymi pomysłami, a tym, co mówi Kościół. Dlatego, że apostołowie, żeby rozwiązać niemałe spory, jak czytamy w dziejach, i te roztrząsania, które tam się dokonywały, postanowili, że udadzą się w tej sprawie do Jerozolimy, do apostołów i tak zwanych starszych. To było w tamtym czasie mniej więcej takiej rangi jak dzisiaj Rzym i Watykan. Czyli taki ośrodek decyzyjny. I w późniejszej części tego fragmentu dowiemy się, jaka była decyzja Jerozolimy. I teraz pytanie, czy tamci ludzie, którzy głosili te różne swoje ciekawe koncepcje, byli w stanie ją przyjąć. Dlatego, że dziś, kochani, Kościół nadal jest decyzyjny. Nadal funkcjonuje sukcesja apostolska. Nadal w Kościele katolickim mamy papieża. Nadal mamy oficjalne nauczanie Kościoła, różne dyspozycje, co i jak sprawować, co i jak przeżywać, żeby nam pewne rzeczy ułatwić, uprościć, a przede wszystkim chronić nas przed co nowymi pobożnymi ludźmi, którzy mają różne swoje pomysły na to, jak chrześcijaństwo i Kościół powinien wyglądać. Tyle, że pytanie, czy potrafimy to przyjąć? Czy potrafimy zrezygnować z tego, co nam się wydaje, na rzecz tego, co mówi Kościół? A Kościół może aktualizować swoje nauczanie. Bo, kochani, ta sytuacja, która dokonała się w Jerozolimie, czyli decyzja apostołów, to jest tak zwany Sobór Jerozolimski. Tam podjęto decyzję, że oczywiście nie powinno się zmuszać do obrzezania ludzi nawróconych z pogaństwa, że ci, którzy przychodzą z pogaństwa na chrześcijaństwo, mają powstrzymać się od kultu bożków, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu.
To jest decyzja Kościoła. Więc dlaczego dzisiaj jemy to, co uduszone na przykład? Dlaczego dzisiaj jemy chociażby czarninę albo kaszankę jako chrześcijanie? Przecież to była decyzja Kościoła. Ewidentnie widać, że Kościół może swoje nauczanie aktualizować. I to, że w tamtym czasie podjął taką decyzję, nie oznacza to, że nie może jej aktualizować do czasów współczesnych. I kochani, czasami te nasze religijne, czasem też bardzo radykalne koncepcje, pomysły wynikają z naszych wyobrażeń, z naszych często też dysfunkcji, problemów, które w sobie niesiemy. Więc myślę, że warto dziś zadać sobie pytanie, na ile jesteśmy w stanie to porzucić, przyjmując to, co mówi Kościół. Bo jeśli wierzymy w to, że w Kościele jest Duch Święty, to On zawsze jest jeden, to On zawsze jest jednogłośny. To zawsze będzie panować zgodność myśli między tym, co mówi Duch do Kościoła i co mówi do poszczególnych z nas, bo On zawsze mówi jedno. I kochani, w Ewangelii usłyszeliśmy, że to Jezus jest prawdziwym krzewem winnym, że to w Nim mamy trwać. I myślę, że to jest najpiękniejsza kategoria, według której powinniśmy oceniać naszą pobożność. Bo pobożność jest zjawiskiem kulturowym, społecznym, religijnym, ale nie każda pobożność jest Jezusowa. Więc myślę, że warto weryfikować, czy moja pobożność jest Jezusowa. Czy ona jest zgodna z tym, co mówi Jezus, czego naucza, czego chciał, co było dla Niego najważniejsze. Czy my Go w ogóle dziś próbujemy też zrozumieć, tak żeby nasza pobożność nie była tylko nasza, nie była naszym wymysłem, ale była Jego duchem.